Witajcie w kolejnym odcinku programu Jak się ubrać. Zaproszę Was dzisiaj do mojego pokoju przymiarek po to, aby opowiedzieć Wam, co zrobić, kiedy latem temperatury sięgają zenitu, a my, stylowi i eleganccy mężczyźni, chcemy cały czas wyglądać elegancko. Są trzy rzeczy, które należy wziąć pod uwagę podczas planowania letniej garderoby. Są to kolory, typy tkanin i konstrukcja ubrania. Opiszę teraz po kolei każdy z nich po to, abyście wiedzieli, w jaki sposób poruszać się po świecie ubrań letnich i mogli wybrać rzeczy, które są najlepsze i najbardziej odpowiednie specjalnie dla Was. Dobrze rozbudowana i dojrzała garderoba świetnie ubranego mężczyzny oparta jest nie tylko o różnice w rodzajach tkanin, rozumianych jako na przykład jest zima, jest zimno, więc noszę flanelę, jest lato, jest ciepło, więc noszę len, ale także, a może i przede wszystkim w kolorach. Dlaczego tak jest? To bardzo proste. Latem jest dużo więcej słońca, także pojawiają się inne kolory pochodzące od przyrody. To właśnie dlatego latem, pomimo że chodzimy być może w tych samych miejscach, znajdujemy się jednak w zupełnie innym otoczeniu, w którym także inaczej wyglądamy. W dobrym świetle wspaniale prezentują się kolory jasne, pastelowe. I właśnie dlatego wokół tych barw powinniśmy tworzyć swoją letnią garderobę. Oczywiście istnieją pewne kolory, które mają wymiar całoroczny. Przykładem może być na przykład granat albo grafit, który bez problemu w sytuacjach formalnych można nosić przez cały rok i zawsze wyglądać dobrze. Niemniej warto pamiętać o tym, że lato niesie ze sobą słońce i wiele kolorów płynących z przyrody, na przykład zieleni czy kolorów owoców i kwiatów. Oznacza to, że pomimo, że funkcjonujemy czasem w tym samym otoczeniu, tak naprawdę jesteśmy tam w zupełnie innym kontekście, ponieważ oświetlenie i kolory, które nas otaczają, zupełnie zmieniają wymagania, które to otoczenie stawia względem nas. Najlepsze kolory do noszenia latem to kolory jasne, pastelowe. I nie mówię tutaj o kanarkowym czy liliowym, które wielu panów mogłoby zniechęcić do noszenia ubrań letnich. Mówię tutaj o po prostu jaśniejszych wersjach kolorów, które i tak nosimy. Wspaniale sprawdzą się tutaj jaśniejsze granaty, czy też błękity, a już w ogóle najlepszym kolorem letnim, najbardziej bezpiecznym będzie kolor popielaty, który potrafi wyglądać niezwykle urokliwie, zmieniając w zasadzie cały wizerunek mężczyzny, jednocześnie nie narażając go na zaciekawione spojrzenia ludzi, którzy go otaczają.
Oczywiście postawić można także na inne kolory pastelowe. Wspaniale będą wyglądać zielenie, fiolety, wrzosy. Doskonale sprawdzą się także wzory, które łączą letnie kolory, na przykład popielaty z niebieskim, czy popielaty z różowym, z łososiowym i tym podobne. Wspaniale do kolorów letnich dołącza się także len, który najlepiej wygląda w najróżniejszych odcieniach beżów i kremów oraz jasnych brązów, co dopełnia tę paletę ubrań letnich i sprawia, że wybór w kolorystyce letnich ubrań jest naprawdę duży i wystarczy tylko puścić wodze wyobraźni i wybrać swoje letnie kolory, w których nasza karnacja i nasz kontrast twarzy wyglądają najlepiej. Kiedy dokonamy już wyboru kolorów naszej garderoby, trzeba zastanowić się, jakie tkaniny będą najlepsze dla ubrań, które chcemy nosić. Oczywiście najbardziej znaną tkaniną letnią jest len, nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Len ma dwie najważniejsze cechy. Pierwsza z nich to wielka, wysoka przepuszczalność powietrza, podczas gdy druga z nich to wysoka gniotliwość. Cecha ta nie jest bardzo negatywna, ponieważ len to tkanina, której urok tkwi właśnie w tej gniotliwości. Niemniej jest to tkanina, która najlepiej sprawdza się w sytuacjach nieformalnych, być może nawet wakacyjnych, gdzie ta wysoka gniotliwość nie stanowi problemu, ponieważ wnosi pewną nieformalność, pewien poziom takiego niezobowiązującego luzu do garderoby, co bywa pożądane, ale bywa także na przykład w biznesie niekoniecznie mile widziane. Dlatego należy szukać alternatyw dla lnu. Takich właśnie alternatyw jest całkiem sporo. Bardzo często pojawiają się one na rynku pod różnymi nazwami, które jednocześnie stanowią marki, takie jak na przykład Cool Wool, Fresco czy Cool Stretch. Wiele tkalni ma swoje marki tego typu, które odnoszą się właśnie do tkanin letnich. Najbardziej znaną tkaniną letnią jest bez wątpienia Tropic, czyli tkanina o splocie otwartym, o wysokiej przepuszczalności, wykonana najczęściej jak wszystkie tkaniny letnie z wełny o wysokiej skrętności, która to jest bardzo odporna na gniecenie, dzięki czemu pozornie i z daleka, albo nawet nie z daleka, może wyglądać po prostu jak garnitur normalny, całoroczny z wysokiej klasy tkaniny, która się nie gniecie. Oczywiście tkanina ta dzięki swojemu otwartemu splotowi przepuszcza powietrze i tym właśnie różni się od tkanin ciasno utkanych splotami zamkniętymi, które najlepiej sprawdzają się w zimie. Niemniej trzeba pamiętać o tym, aby tkaniny te, nawet z otwartym splotem, starać się dobierać w kolorach letnich. Oczywiście po tym, jak uszyjemy już z nich coś granatowego i grafitowego, aby nasza letnia garderoba odróżniała się od tej zimowej i abyśmy mogli dress for the occasion, ubierać się stosownie do tego, co i gdzie chcemy robić.
Kiedy mamy już marynarkę w odpowiednim kolorze, w tym wypadku popielatym i z odpowiedniej tkaniny, w tym wypadku Cool Stretch, możemy zastanowić się nad tym, jak powinna wyglądać konstrukcja marynarki, aby ta latem w wysokich temperaturach nosiła się dobrze i nie zmuszała noszącego do nieustannego zdejmowania jej i chodzenia w samej koszuli. Dobrze wykonana letnia marynarka powinna mieć minimalne i maksymalnie cienkie wkłady, które nie narzucają jej zbyt sztywnej konstrukcji i sprawiają, że ta, nawet lekko zgnieciona, z łatwością wraca do swojej formy. Warto zadbać także o to, aby wkłady ramieniowe w marynarce letniej były delikatne i oddawały naturalną linię ramion osoby noszącej. Jednak najważniejszą cechą letniej marynarki jest brak podszewki. Oznacza to, że marynarka w obszarze pleców ma po prostu jedną warstwę tkaniny. Oczywiście brak podszewki sprawi, że marynarka ta będzie miała nieco niższy poślizg na plecach, na koszuli. Niemniej umożliwi to bardzo łatwe oddychanie i przechodzenie ciepła na zewnątrz wraz z wilgocią. Tak skonstruowana marynarka może nosić się z przyjemnością i wyglądać wspaniale na każdym mężczyźnie, który chciałby latem wyglądać atrakcyjnie i elegancko. Zastanówmy się teraz, znając już całą teorię, co zrobić, aby w praktyce letnie ubrania wyglądały oszałamiająco. Zapraszam! Pokażę teraz trzy stylizacje letnie, z których jedna będzie formalna, druga półformalna, a trzecia casualowa, tak aby pokazać Wam, że kolory, tkaniny i letnie konstrukcje mogą być stosowane na różnych poziomach formalności, w różnych sytuacjach, ale we wspólnym mianowniku wysokiej temperatury i atmosfery lata. Pierwszy zestaw, który chciałem zaprezentować, to przykład zestawu formalnego, który oparty jest na popielatym garniturze. No właśnie, sam garnitur nadaje już tutaj ton formalny, ale w tym wypadku jego letni charakter wynika właśnie z popielatego koloru, który jest kolorem drastycznie, znacznie różniącym się od kolorów, do których przywykliśmy w normalnych zestawach garniturowych, jak grafit czy granat, więc mamy tę letnią atmosferę, ale jednocześnie jest to kolor na tyle łagodny i delikatny, że nie szokuje innych, przykuwając uwagę, tak jak na przykład robiłby to kolor liliowy albo wrzosowy. W tym wypadku mamy zatem garnitur, który jest bardzo letnio wyglądający, ale nie jest szokujący, więc łatwo go założyć i nawet nie będąc wyjątkowo ekstrawagancką osobą, z łatwością przemycić do swojej codziennej letniej garderoby.
Mamy tutaj białą półformalną koszulę, która została połączona z krawatem w kratkę księcia Walii wykonanym z wełny i jedwabiu, który to ma nieco mniej błyszczący charakter niż normalne krawaty biznesowe, co doskonale łączy się z fakturą garnituru, a także z letnim charakterem całego zestawu, który okrasiłem także białą lnianą poszetką złożoną w sposób TV Fold ze wszystkimi tajnikami tego sposobu, które opisałem dla Was szczegółowo w odcinku poświęconym składaniu białej poszetki, do obejrzenia którego Was zachęcam. A całość zestawu dopełniłem zamszowymi mąkami double strap z dwiema klamerkami, które z pewnością sprawią, że zestaw ten wyglądać będzie atrakcyjnie, ale jednocześnie będzie to zestaw sportowy. Ciekaw jestem bardzo, co myślicie na jego temat. Kolejna stylizacja, którą pokażę, to stylizacja półformalna. Bierzmy się za nią. Półformalny charakter tego zestawu podkreśla mnogość jego wzorów i faktur. Oparty jest on na marynarce sportowej z tkaniny, to jest wełna o niskiej gramaturze, która ma wspaniały wzór. To krata, która jest subtelna, ale bardzo charakterystyczna. Zwraca zatem uwagę, ale po raz kolejny nie wymusza tej uwagi, nie jest zbyt ekstrawagancka, co nawet w tych rejestrach półformalnych pomaga noszącemu hołdować zasadzie orły są szare. Oprócz tego marynarka doskonale koresponduje z przepiękną, błękitną koszulą półformalną, którą to ozdobiłem kontrastującym krawatem, który jest krawatem niezwykłym, ponieważ jego kolor zgaszonej czerwieni wynika z obecności dwóch kolorów na wzorze, jakim jest jodełka. Niektóre żeberka czy też igiełki w tej jodełce to kolor bardziej czerwony, podczas gdy inne to kolor kremowy. Daje to razem efekt zgaszonej czerwieni, czyli czerwieni z domieszką bieli. Kolor jest opalizujący, zwraca uwagę, odbija światło dzięki obecności jedwabiu, a jednocześnie kusi chropowatą i matową fakturą. Dużo zmienności, dużo takiego dualizmu jest w tym krawacie i na pewno jest on doskonałym centrum tego zestawu, który to zwieńczyłem poszetką z żubrem złożoną w skłorzenie puff czy puff, które możecie też obejrzeć na jednym z poprzednich odcinków programu W Punkt, które to celowo złożyłem w taki sposób, aby kolorystycznie korespondowało z krawatem, co pokazuje niezwykłą uniwersalność poszetek, na których jest mnogość kolorów, cały obraz, ponieważ pozwala na składanie ich na wiele sposobów, tak aby mogły być komplementarne względem dużej liczby dodatków. Do tego zestawu wybrałem także Loafersy, czyli mokasyny w kolorze tytoniowym, wykonane z zamszu, które wspaniale połączą się z właśnie takim półformalnym charakterem i sprawią, że będzie to doskonały zestaw dzienny do pracy na mniej formalne dni. Nie wszystkie miejsca pracy wymagają bardzo formalnego dress code'u, dlatego zastanówmy się, jak mogłaby wyglądać stylizacja casualowa noszona w miejscu pracy, które cechuje nieco bardziej zrelaksowana atmosfera. Tym razem pozwoliłem sobie na odrobinę szaleństwa. Marynarkę z dość wyraźnym wzorem o bardzo sportowym charakterze, który niekonwencjonalnie połączono z klapami frakowymi, połączyłem z lnianą koszulą, której kołnierzyk zaprojektowano jednak w taki sposób, aby mogła ona być noszona nie tylko bez krawata, ale także z krawatem. I tutaj dodałem wyjątkowy krawat, po raz kolejny wełna z jedwabiem, która moim zdaniem wygląda przepięknie, we wzór odpowiadający kracie księcia Walii, jednak w kolorze zgniłej zieleni, która bardzo ciekawie łączy się właśnie z tym niebieskim, do których to dopasowałem poszetkę, której obrazek to jeż, ale ułożyłem ją w taki sposób, aby kolce tego jeża były na wierzchu, dzięki czemu pięknie koresponduje z zielenią. Wszystko to połączyłem razem z bardzo odważnymi tassel loafers, czyli mokasynami z niewielkimi frędzelkami czy szyszkami, różnie są nazywane przez elegantów, które noszone na przykład bez skarpet mogą wyglądać bardzo południowo, bardzo letnio i bardzo sportowo i myślę, że w takim miejscu pracy lub przy wykonywaniu takiego zawodu, gdzie ta odrobina luzu i casualu jest wskazana, na przykład w reklamie albo w show biznesie, mogłoby to wyglądać naprawdę wspaniale i zachęcam Was do tego, aby czasami oddać się także stylizacjom casualowym. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że zarówno wiedza w nim zawarta, jak i zestawy, które zaproponowałem, mogą być dla Was źródłem inspiracji do tego, aby latem, kiedy jest gorąco, wyglądać elegancko i stylowo. Koniecznie subskrybujcie mój kanał YouTube, a jeśli interesuje Was to, jak wyglądają kulisy prowadzenia marki odzieżowej lub to, co robię w wolnym czasie, koniecznie polajkujcie mój fanpage na Facebooku i konto na Instagramie. Wielkie dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach.